10 miejscowości najbardziej dotkniętych powodzią w Polsce 2024 rok. W dzisiejszym materiale przybliżę Wam skalę zniszczeń, jakie spowodowały największe powodzie w Polsce w 2024 roku. Był to niezwykle ciężki okres dla wielu polskich miast i ich mieszkańców. 10. Kłodzko było jednym z najbardziej poszkodowanych miast. W kulminacyjnym momencie stan wody na Nysie Kłodzkiej wynosił 798 cm, co stanowi ponad 550 cm powyżej stanu alarmowego i prawie 150 cm więcej niż rekordowy poziom. Wstępne szacunki mówią o 100 milionów złotych strat, powiedział burmistrz Kłodzka, podkreślając, że nie wszystko zostało w to wliczone. W mieście ucierpiały m.in. zabytkowy kościół Franciszkanów oraz kamienice na wyspie Piasek. Na odbudowę potrzeba 5-6 lat, co powiedział burmistrz Kłodzka, przegraliśmy tę batalię.
9. W Brzegu alert powodziowy został podniesiony, gdy poziom wód osiągnął prawie 950 cm. Żywioł spowodował poważne uszkodzenia miejscowej oczyszczalni ścieków, co doprowadziło do zalania i awarii, w wyniku której fekalia wylały się na ulicę Oławską. Obecnie trwają intensywne prace nad usuwaniem skutków powodzi w tej okolicy. Burmistrzyni miasta zaapelowała do mieszkańców o racjonalne korzystanie z wody. W Brzegu Dolnym nikt nie składał jednak broni, na miejsce zostało wysłanych 420 żołnierzy. Jak powiedziała w rozmowie burmistrzyni Brzegu, sytuacja jest poważna jak we wszystkich gminach, w których zostały zalane oczyszczalnie.
8. Lewin Brzeski to kolejne miasto, które zostało dotkliwie dotknięte przez powódź. Nysa Kłodzka zalała miejscowość w 90%, co zmusiło służby do przeprowadzenia ewakuacji ludności. Sytuacja w Lewinie Brzeskim była krytyczna, a poruszanie się po mieście było możliwe jedynie za pomocą amfibii, łodzi lub kajaków. W ten sposób dostarczana była żywność i woda mieszkańcom, którzy zostali uwięzieni w zalanych domach. Z informacji gminy dowiadujemy się również, że zrzut ze zbiornika Nysa Kłodzka wynosił we wtorek po południu 600 metrów sześciennych na sekundę.
7.
W Lwówku Śląskim apogeum powodzi nastąpiło w nocy z 15 na 16 września, gdy rzeka Bóbr przelała się przez tamę w Pilichowicach. Burmistrz gminy i miasta Lwówek Śląski, Dawid Kobiałka, określił to jako najwyższy poziom wody w historii. Woda częściowo przerwała wał, zalewając sąsiednią miejscowość Wleń. Burmistrz przestrzegł również mieszkańców, którzy zajmują lokale na niższych kondygnacjach budynków. Mieszkańcy Wlenia, proszę przenosić się na wyższe piętra lub ewakuować do szkoły we Wleniu. Woda przybiera w bardzo szybkim tempie. Być może wedrze się do Wlenia. Zabierzcie pieniądze, dokumenty i leki. Sytuacja jest bardzo poważna. Około 2:00 w nocy z niedzieli na poniedziałek opublikował jeszcze jeden, bardzo dramatyczny wpis. Przegraliśmy walkę z wielką wodą. Woda przelała się przez wały za ośrodkiem sióstr Elżbietanek. Powoli będzie zalewała miasteczko. Niestety tutaj jej nie powstrzymamy. Dziękuję wszystkim, którzy tak dzielnie walczyli. Woda będzie jeszcze w kranach przez około 8 godzin. Niestety agregat na ujęciu wody jest zalany i nie zasili pomp. Jutro będziemy starali się zapewnić prowiant i wodę.
6. Nysa na Opolszczyźnie również mocno ucierpiała w wyniku powodzi. Woda zalała tamtejszy szpital powiatowy, a przerażające obrazy z miasta obiegły całą Polskę. Zalane, unieruchomione samochody, całe podwórka pod wodą. Aby dostać się do domu, trzeba przejść w wodzie po pas. Choć udało się uchronić Nysę przed całkowitym zalaniem, to wiele pomieszczeń, piwnic i garaży zostało zalanych. Trwa szacowanie strat i usuwanie skutków powodzi. Powódź w mieście Nysa nie nastąpiła od strony rzeki Nysa Kłodzka i zbiornika Nysa w wyniku przerwania wału lub przelania się wody przez jego koronę, a od strony systemu kanałów zlokalizowanych w mieście między innymi z kanału Bielawskiego. 5. W Oławie, mimo że poziom wód zaczął opadać, sytuacja nadal pozostaje trudna. Mieszkańcy zajmują się łataniem przeciekających wałów. Oława broni się przed wielką wodą na Odrze. Mieszkańcy walczą w niezwykle zorganizowany sposób, a wsparcia udzielają im służby oraz heroiczna ekipa lokalnej pomocy. Jednak o wschodniej części miasta nieco zapomniano. Woda przedostawała się tam kanalizacją na niektóre podwórka. Dla Oławy groźna jest też inna rzeka, dochodziły sygnały, że tworzy się tam cofka.
4. Gmina Prudnik również ucierpiała w wyniku powodzi. W niedzielę 15 września woda zalała basen przy ulicy Zwycięstwa oraz ogrody działkowe w zachodniej części miasta.
Krytyczna sytuacja miała miejsce w pobliskim Jarnołtówku, gdzie tama przesiąkała wodą. Choć zapora wytrzymała napór Złotego Potoku, prawie każda wieś w gminie została dotknięta przez powódź. Wstępne szacunki mówią o stratach sięgających setek milionów złotych. Zniszczony jest fragment zabytkowego muru przy fabryce dawnego Froteksu przy ulicy Nyskiej. Według zamieszczonych tam wodowskazów poziom wody 15 września był o kilkanaście centymetrów wyższy niż kiedykolwiek wcześniej. Gdy wody zaczęły powoli opadać, w niedzielę 15 września do Prudnika dotarła informacja o przeciekającej tamie na Złotym Potoku w Jarnołtówku. Burmistrz Grzegorz Zawiślak ponownie wezwał do ewakuacji z terenów leżących przy rzece. Na szczęście tama wytrzymała przez noc napór wody.
3. W Jeleniej Górze trwa sprzątanie po wielkiej powodzi. W szczytowym momencie ewakuowano kilkaset osób, a woda wdzierała się do domów, osiągając poziom ponad metra. W mieście wszczęto śledztwo w sprawie wykopania koparką przepustu w wale przeciwpowodziowym w dzielnicy Cieplice, co doprowadziło do zalania pobliskich ulic i terenów mieszkalnych. 2. W gminie Zgorzelec trwa usuwanie skutków powodzi. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Zgorzelcu poinformowała, że w ciągu 6 dni odnotowano 126 interwencji związanych z przejściem niżu przez południowo-zachodnią część kraju. Centrum Zgorzelca wydaje się dość bezpiecznie w razie przelania z koryta Nysy Łużyckiej. Najbardziej zagrożeni są mieszkańcy dzielnicy Ujazd, mieszkający nad rzeką i zalewem Czerwona Woda. Podtopieniem zagrożony jest też Park Nadnyski oraz część ulicy Cienistej. Sprawdziliśmy, jak wygląda stan rzeki w Zgorzelcu. 1. Kamienna Góra, 17-tysięczne miasto na Dolnym Śląsku, również padło ofiarą powodzi. Woda zalała wiele ulic, w tym Tadeusza Kościuszki, papieża Jana Pawła II, Młyńską i Słowiańską. Obecnie sytuacja się ustabilizowała, a poziom wód znacznie opadł. W czwartek trwała akcja usuwania worków z piaskiem. Ogłoszono, że ze względu na wzbierającą falę zdecydowaliśmy o odstąpieniu od działań ratujących mienie, dobytek mieszkańców. W tej chwili skupiamy się tylko na działaniach ratujących zdrowie i życie. Na ewakuacji tych osób, które takiej ewakuacji będą wymagały. Mamy już niestety pierwsze zgłoszenia, mówi burmistrz. Stąd apel, żebyście się państwo nie pojawiali w mieście bez potrzeby, nie wychodzili z domów, żebyście przyjęli sąsiadów z niżej położonych mieszkań, dodaje.
Rok 2024 był prawdziwym sprawdzianem dla Polski. Miejmy nadzieję, że proces odbudowy będzie przebiegał szybko i sprawnie, a podobne tragedie nie dotkną nas w przyszłości. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.